Na placu Mikołajkowów w Dębicy 13 kwietnia bieżącego roku odbyła się uroczystość upamiętniająca 76. rocznicę zbrodni katyńskiej i 6. rocznicę katastrofy smoleńskiej. W 2009 i 2010 roku zasadzone zostały dęby pamięci. Inicjatorami powstania tego miejsca była społeczność pierwszego liceum ogólnokształcącego i Miejskiego Gimnazjum nr 1 w Dębicy. Dęby i tablice na placu Mikołajkowów upamiętniają zamordowanych wiosną 1940 roku przez funkcjonariuszy NKWD w Katyniu, Charkowie i Twerze żołnierzy i policjantów związanych z ziemią dębicką. Uroczystości odbywają się w tym miejscu już od 8 lat.
Miejsce, w którym się co roku od kilku lat spotykamy, wpisało się już nie tylko w pejzaż miasta, ale również w kalendarz różnego rodzaju obchodów, świąt narodowych, różnego rodzaju rocznic. Plac Mikołajkowów, na którym zostały posadzone w dwóch terminach dęby, ma przypominać o tych, którzy zostali zamordowani przez funkcjonariuszy NKWD wiosną 1940 roku. Przypominać o tych, którzy są związani z ziemią dębicką, z naszym miastem, z okolicami, bądź też poprzez miejsce pracy, miejsce służby, zamieszkania czy też kształcenia. Część upamiętnionych tutaj oficerów Wojska Polskiego, policji była uczniami dawnej szkoły podstawowej numer 1 i gimnazjum numer 1.
2 lata temu na placu Mikołajkowów został odsłonięty memoriał smoleński, pomnik upamiętniający 96 ofiar katastrofy samolotu prezydenckiego pod Smoleńskiem, do jakiej doszło 10 kwietnia 2010 roku. Fundatorem pomnika był Stefan Bieszczad, przedsiębiorca z Dębicy.
Mamy przyjemność uczestniczyć dzisiaj w upamiętnieniu katastrofy smoleńskiej, a przede wszystkim zbrodni Rosji na Polakach. I to jest nieodzowna jedno i druga uroczystość po to, aby przede wszystkim młode pokolenie pamiętało, co się wydarzyło 76 lat temu i 6 lat temu. W naszej kulturze wspominanie zmarłych jest to stały element pamięci po to, aby przekazywać tą naszą wiedzę następnym pokoleniom, o czym zaświadczają dzisiaj obecni młodzież gimnazjum, jak i pierwszego liceum. Tak świetnie od lat upamiętniając właśnie tą rocznicę.